Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać nami. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Niemiecki do Poznania, po szwedzkim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Do nogi, broń! Kompania, chodź! Do salwy honorowej, przema! Ładuj! Prawo! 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 Kompania, chodź! Kompania, chodź! Na ramię, broń! Prezentuj, broń! Na prawo, chodź!
Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz!
Wieniec składa prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Prezydentowi towarzyszą przedstawiciele rodzin pomordowanych w osobach Krystyna Kuc, Jan Dominik, Hanna Janisiewicz, Sławomir Ostapczuk, Janusz Trzciałkowski. Wieniec składają przedstawiciele parlamentu w osobach pan senator Maciej Górski oraz pani poseł Maria Koc. Wieniec składają radni Sejmiku Wojewódzkiego Elżbieta Woźniak-Sionek i Krzysztof Żochowski.
Wieniec składają przedstawiciele powiatu garwolińskiego w osobach: pan starosta Mirosław Walicki, pan wicestarosta, wicestarosta Marek Ziędalski, przewodniczący Rady Powiatu Waldemar Trzaskowski, pani Bogumiła Głaśćka, wójt gminy Wilga, pan Tomasz Kwiatkowski, wójt miasta i gminy Maciejowice oraz pani Anna Laskowska, burmistrz Łaskarzewa. Wieniec składają przedstawiciele samorządu gminy Łaskarzew oraz zarządu oddziału gminy i miasta O S P Rzeczypospolitej Polskiej w Łaskarzewie w osobach: pani zastępca wójta Sylwia Szopa, pani skarbnik Hanna Seremak, przewodniczący Rady Gminy Jerzy Błachnio, wiceprezes Tadeusz Zackiewicz i wiceprezes Waldemar Korycki. Wieniec składają przedstawiciele placówek oświatowych z miasta i gminy Łaskarzew. Pani Elżbieta Gazda, dyrektor Zespołu Szkół w Izdebnie, pani Agata Narojczyk, nauczycielka w Publicznej Szkole Podstawowej w Dąbrowie imieniem Pamięci Wanat z siedzibą w Woli Łaskarzewskiej, pani Monika Marciniak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Krzywdzie, pani Beata Paziewska, dyrektor Zespołu Szkół w Starym Wilczynie.